Maćku, o czym będziemy dziś rozmawiać?
O filmie, który otrzymał trzynaście nominacji do Oscara.
Te invitamos al peor podcast del mundo. Czyli Dawid Bryl, Maciej Kordal. Zapraszamy na odcinek o Emilii Perez.
Zapraszamy. Już koniec śpiewania z naszej strony. Myślę, że możemy przejść do rzeczy. Na, a jest dużo do opowiadania, myślę, ale na początek tradycyjnie o, z czym mamy tutaj do czynienia, jeżeli chodzi o fabułę. Otóż tak, bohaterką, albo bohaterkę, którą poznajemy najpierw, to jest Rita, grana przez Zoe Saldanę, Saldanę, która jest taką adwokatką, która do tej pory jeszcze nie otrzymała należnego rozgłosu. W sensie takim, że głównie jest taką trochę taką quasi asystentką, a tą śmietankę adwokacką spijają mężczyźni.
Czyli po pierwsze wątek feministyczny.
Tak, tak. Całość też dzieje się w Meksyku. O tym wspominam, dlatego że pewnego dnia dzwoni do niej taki baron narkotykowy, bardzo, bardzo bogaty.
W- wątek ekonomiczny.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> I obyczajowy.
Który oferuje jej współpracę, bo właśnie widzi, że widzi jej te bolączki, o których wspominałem wcześniej. Oferuje jej współpracę. Chce, żeby pomógł jej, jemu, przepraszam, już spoileruję, <laughs> jemu, żeby um, pomógł mu w e, znalezieniu um, kliniki, która dokona korekcji jego płci, żeby stał się kobietą, oraz także pomoże um, tutaj um, przenieść do e, innego kraju jego rodzinę. To jest Jessie, grana przez Selena Gomez, Selenę Gomez i jego bodajże dwójkę dzieci, jeśli pamiętam.
<laughs> Czyli wątek seksualności.
No tak. I od tego momentu e, e, wszystko się udaje, ale pewnego dnia e, do Rity odzywa się tajemnicza kobieta, która oferuje współpracę adwokacką taką, albo po prostu współpracę. O. Jak nie trudno się...
I to wszystko, i to wszystko pierwsze piętnaście minut filmu.
Mhm.
<laughs>
No tak, tak. Dlatego nie, nie zdradziliśmy tutaj zbyt wiele. Myślę tutaj a propos tej zmiany płci, to nie jest jakoś w zwiastunach pokazane, ale myślę, że to jest dosyć Można się domyśleć też ze zwiastunów po prostu tutaj, o co, o co tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi, o to właśnie chodzi, jak to mówił Marcin Rola na Sylwestra.
Tak, i też jeżeli lubicie czytać newsy filmowe, a jeżeli nie lubicie, to my wam opowiemy. E, Karla Sofia Gustafsson, która właśnie...
Gascon.
Gascon, przepraszam.
Gascon.
No, Gustafsson, jak tego, jakby z Norwegii była.
Mhm.
A nie, jest, jest, jest z Meksyku, tak?
Z Hiszpanii.
Z Hiszpanii.
Tak.
E, to jest właśnie osobą transseksualną. Także e, do tej roli pasuje, e, pasuje bardzo. I e, wokół niej są teraz jakieś kontrowersje na temat jej tweetów, jak to zwykle bywa. E, nie wiem, nie znam profesjonalnych terminów na to, czy to jest gaz... Nie, nie gaslighting.
Nie, chyba nie.
W każdym razie, że ona będąc osobą transseksualną powinna być wspierająca dla innych osób mających jakieś...
No tam głównie obrażała osoby y, muzułmanów, głównie coś tam o Black Lives Matter też mówiła bardzo nieprzychylnie, pisała.
A, tak.
No i generalnie nie tyle całe Hollywood się od niej odcięło, um, Netflix się odciął po, też po jej przeprosinach oficjalnych. Też czytałem wypowiedzi reżysera z Jacques'a Odi- Audiarda, że on w ogóle powiedział, że ona tylko szkodzi temu filmowi tak naprawdę, więc lepiej niech się nie odzywa. Więc no nieprzyjemnie jest, ale to nie jedyna kontrowersja wokół tego filmu. Pewnie oprócz naszego odcinka, jeżeli, jest, jest, jeżeli jesteście zainteresowani tematem Emilii Perez, no to masa filmów się pojawiła, masa w przestrzeni YouTube'owej zwłaszcza, które mówią, że to jest najgorszy film, jaki otrzymał trzynaście nominacji do Oscarów w ogóle, że to jest hańba. Przez, nie dawajcie temu filmowi nagród w ogóle więcej, powstrzymajmy to. Plus też odezwała się społeczność Meksyku, która, znaczy Meksykanie, którzy nie za bardzo, którym nie za bardzo podoba się to, jak Meksyk został dosyć no, stereotypowo pokazany. Ma, mowa tutaj o tych, o tych kartelach, e, narkobosach i tym podobne. Zwłaszcza, że sam reżyser jest Francuzem. Obsada jest głównie co najwyżej właśnie hiszpańskojęzyczna. Tam chyba Selenie Gomez zarzucono, że ona bardziej mówi z hiszpańskim akcentem niż z meksykańskim. E, więc no chyba też zdjęcia same właśnie tak, tak jak czytam, były kręcone w Paryżu e, tylko. Więc no dużo się tych kontrowersji nazbierało, ale to może pytanie, wydaje mi się, że kontrowersja jest najlepszym punktem startu. Czy jest chociaż, Dawid, u ciebie cząstka ciebie, która nie zgadza się z przedstawionymi zarzutami?
W tym filmie.
E, jest, jest absolutnie cały ja, nie cząstka mnie, który ma to w dupie, <laughs> ponieważ, szanowni państwo, ja ten film obejrzałem, jak to często bywa u nas w podcaście, na festiwalu Nowe Horyzonty, więc obejrzałem go dosyć szybko, bo w sierpniu już zeszłego roku nie muszę czekać tak jak wszyscy albo polować na pokazy przedpremierowe.
Znaczy tego filmu.
Nawet na bilety jakoś bardzo nie musiałem polować, co mnie troszeczkę szokowało, bo ten film miał premierę w Cannes i w Cannes już wszyscy mówili, że ten film jest super. I też to chyba była wyjątkowa, nie wiem, czy pierwszy raz się tak wydarzyło, ale nagrodę za najlepszą aktorkę dostała grupa, wszystkich tam właśnie troje, Zoe Saldana, Karla Sofia
Mhm. Gascon.
Gascon i Selena Gomez, nie pojedyncza osoba.
Mhm.
Co ciekawe, sobie zapiszę, żebym przypadkiem wątku nie stracił. To jest dla mnie największy przekręt oscarowy od dawna, że Zoe Saldana jest nominowana zawsze jako rola drugoplanowa, chociaż ona jest tutaj totalnie pierwszoplanową postacią, a drugoplanową prędzej jest właśnie Emilia Perez, bym powiedział, a ona jest nominowana w pierwszoplanowych. No ale może uznali, że Zoe Saldana absolutnie pozamiata i pozamiatała konkurencję, w, jeżeli chodzi na pewno o aktorki drugoplanowe. Jeżeli nie dostanie Oscara, to to jeszcze bardziej jakby zaszkodzi tej, to jeszcze bardziej zaszkodzi tej nagrodzie, po prostu, że ludzie już plują na Oscary i uważają, że, że nie mają absolutnie żadnego znaczenia i jest to jakiś wyznacznik tylko dla ludzi, którzy o kinie nie wiedzą absolutnie nic i chodzą do kina trzy razy w roku i właśnie idą na film, który między innymi, który dostał Oscara za najlepszy film i to tak naprawdę tyle.
To co? No.
No bo Zoe Saldana jest absolutnie zjawiskowa. Film, o czym nie powiedzieliśmy wprost, jest musicalem, więc tam są piosenki, musicie być na to przygotowani, żeby nie było jak w przypadku Wrednych Dziewczyn, że ludzie szli do kina na remake, a tu nagle zaczynają śpiewać i mówią: Jezu, ja nienawidzę piosenek. Ale Emilia Perez, ja też nie lubię piosenek, słuchajcie, ja uważam, że West Side Story jest e, okropnie nudnym filmem i te piosenki tam e, nic, nic fajnego temu filmowi nie robią. Chyba rozmawialiśmy o West Side Story tutaj w, w podcaście.
Tak, ja mi się, ja lubię. <laughs> Znaczy, to nie, nie, nie rzucam się rejtanem za ten film, ale podo- dobry był moim zdaniem. Ale dobrze.
To ja bym, to ja bym Emilię Perez porównał troszeczkę do La La Land. Tam nie ma takich typowych, typowych piosenek.
Mhm.
No wiadomo, że są tam ludzie, którzy sobie chodzą i tańczą, ale to nie są takie piosenki, nie wiem, poetyckie, w sensie tak napisane typowo pod piosenki, jak w Wicked, tylko to są piosenki, które raczej mają być, nie wiem, dialogiem na przykład między postaciami, tak jak my zaczęliśmy w intro, e, czyli w, w klinice z, e, zmiany płci e, Rita właśnie śpiewa sobie rozmowę z, z doktorem, albo już na samym początku świetna piosenka ze świetną choreografią, jak właśnie Rita pisze na swoim laptopie gdzieś tam na targu ulicznym, jedząc jedną ręką burrito i coś tam popijając e, obronę na, na, kolej, na, e, na, na kolejny dzień.
Mhm. Rozprawę.
I, I wtedy, i nagle cała ulica razem z nią wstaje i zaczynają wszyscy tańczyć. I to jest wszystko bardzo dynamiczne i kamerą też świetnie poprowadzone, naprawdę ciarki.
No, no cóż, no mi nie pozostaje nic innego, jak tylko się z tobą zgodzić tutaj całkowicie. Tak, tak. Ja też nie należę do grona tutaj sceptyków. Wprost przeciwnie, uważam, że jest to bardzo dobry film. Um, ale znaczy ja też może zaznaczę na początku, że no ja się nie znam na zagadnieniach związanych, um, albo nie może zagadnieniach, po prostu no nie znam, no nie przeżyłem takiej sytuacji, no nie, nie przeżyłem sytuacji, nie jestem osobą transpłciową, transseksualną, więc no trochę ciężko mi się wypowiadać na temat tutaj, jak to zostało, jak ten temat został przedstawiony. Wydaje mi się, że więcej mogą wypowiedzieć się osoby, albo bardziej szczegółowiej mogą wypowiedzieć się osoby, które no właśnie znają się na tym. No niemniej, tak jak wspomniałem, zgadzam się tutaj z tobą w stu procentach. Właśnie ta... Od początku może. Wspominałeś o scenografii, nie o scenografii, tylko o choreografii i tutaj ponownie całkowita zgoda. Jest bardzo, bardzo, bardzo dużo numerów, które naprawdę są zrealizowane z pomysłem, z polotem, o czym, a na przykład omawiając Wicked, to ja bardzo często podkreślam przy musicalach, że to jest bardzo istotna dla mnie rzecz, przy czym nie zmienia to faktu, że są też w Emilii Perez piosenki takie bardziej no, intymne, tak, które bardziej skupiają się na tej sferze emocjonalnej. No i wiadomo, że wtedy to nie potrzebuje jakiegoś takiego hurdur, nie wiadomo jakiego rozmachu. Tam też się takie znajdują.
Ale jest chór!
Tak, ale jest chór, tak, jest chór, dokładnie.
<laughs>
Jest chór tam w pewnym momencie. No, no można chwalić też właśnie tą choreografię, to jak kamera pracuje głównie, jak tutaj portretuje Zoe Saldanę w tej jej numerach, chociażby właśnie ten taki, jest jeden numer, gdzie ona po tym jak dostaje ten telefon od tego barona narkotykowego, jest właśnie też numer o, ty, o słowach, <laughs> o słowach w czasie jakiejś konferencji, gdzie ona po prostu wytyka palcami hipokryzję wszystkich zebranych ludzi.
Tak, to jest chyba to, topowy moment, jakby ona ma jeszcze taką piękną marynarkę czerwoną, czerwone spodnie.
Tak, tak. Tak, tak.
Ja sobie czerwone spodnie dlatego kupiłem, nigdy nie miałem czerwonych spodni. Teraz budzę się rano i myślę o Zoe Saldanie.
Ja mam, jak, jak oglądać, jak jesteście na socialach, to widzicie zdjęcie mnie z czerwonymi spodniami, także ja byłem, byłem trendsetterem, zanim to było modne.
W...
E, ale tak już e, żart, żarty żartami, no to, no to tak, to zdecydowanie ta choreografia wybija się na plus też. No jednak ja tutaj się nie zgodzę, bo rozumiem, z jednej strony rozumiem zarzuty Meksykanów, ale jednak no naprawdę ten film jest ujęty w bardzo duży nawias. Tam to jest... Za... Pierwsze ujęcie, to pamiętam, to są, jest zbliżenie na taki zoom in na um, mariachi w takich neonowych strojach i w neonowych tych ich, jak się nazywają te ich kapelusze?
Sombrero?
Sombrero, tak, w neonowym sombrero, więc to już myślę świadczy o tym sam początek, że jednak no, no, no nie trzeba tego brać jakoś turbo na poważnie, to co się tam dzieje. To jest bardziej właśnie um, historia właśnie stricte skupiona, tak jak wspominałem wcześniej o tym wątku e, transpłciowości, tej zmiany płci. Um, no tutaj przede wszystkim no, oddaje się sprawczość tutaj tej, tej kobiecie. Um, Fajnie jest tutaj wygrany ten taki właśnie kontrast między takimi, nazwijmy to, męskimi takimi przywarami, że czasami, czasami budzi się w niej taki, taki mm, taka, taka męska zazdrość, taka, taka typowo chamska <laughs> męska zazdrość, chamska męska nienawiść, e, która pewnie jakoś była, e, miała swoje jakieś pokłosie po tym, po jej tym okresie życia, kiedy była mężczyzną, ale też właśnie skupia się na jakichś takich pragnieniach e, związanych z uczuciami, tak, z miłością, z relacjami do dzieci, że no są w niej, nie chcę powiedzieć dwa wilki, bo to tak no raczej nie pasuje do tego, tylko widać tutaj bardzo dobrze balansuje się ten konflikt jej taki wewnętrzny, no bo chce być e, chce być, chce być drugą matką trochę dla tych dzieci, ale, no, ale nie może tak naprawdę, bo nie może się przyznać do pewnych rzeczy. E, tak, tak.
Dokładnie, bo jakby po tej zmianie płci, no to już nie może być dalej baronem narkotykowym, bo, bo wszyscy by, bo to by ich wszystkich, nie wiem, ośmieszyło, e, zabiliby jego, jej rodzinę, e, więc e, sfingują jakby śmierć barona narkotykowego i sobie jest później Emilia Perez jakby tam z jakąś nie, niewyjaśnioną przeszłością, że ona jest gdzieś tam jakąś daleką kuzynką, e, i ona później spotyka właśnie tę swoją rodzinę i nadal ma no oczywiście ciepłe uczucia i do swojej żony, a tym bardziej do swoich dzieci.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak, tak.
Więc e, właśnie to jest ten Może konflikt, o którym wspomniałeś, który rzeczywiście bardzo, bardzo za serce łapie, a gdzieś tam jeszcze próbuje walczyć z tymi e, o sprawiedliwość dla ofiar e, rodzin poszkodowanych właśnie w, przez kartele narkotykowe, które porwały, e, porwały tam ich rodziny i nie wiadomo, czy oni nadal gdzieś są przetrzymywani, jeszcze mogą wrócić, gdzieś tam zmizerniali totalnie, czy, czy po prostu nie żyją.
Mhm. Tak. Tak, i to jest właśnie ten kontrast, że tak jak wspominałem o tej chamskiej męskiej zazdrości, tutaj, tutaj jest z kolei ta e, taka e, empatyczna, czuła e, strona kobieca, taka uruchamia się jej, w niej w momencie, kiedy właśnie chce to za, za, chce pomagać ludziom głównie, chce przeznaczać te swoje środki finansowe, które zebrała przez lata po to, żeby no że właśnie, żeby pomagać ludziom trochę, no znaczy, no, no może bardziej niż trochę nawet, więc faktycznie tutaj to jest, e, jest, jest po prostu bardzo dobrze, bardzo czytelnie, e, bardzo sprawnie wygrane, także tutaj zdecydowanie chapeau bas. Mm, dodam też o tych piosenkach w sumie, że to musiałem się, powiem szczerze, do tego trochę przyzwyczaić, że one są takie, tak jak ty, Dawid, wspominałeś, takie mm, bardziej dialogowe, w sensie, że one są bardzo często urywane, wydaje mi się. Na przykład jak ta rozmowa w klinice zmiany płci z tym doktorem, czy też właśnie te, te piosenka po telefonie od baronu narkotykowego i też pewnie wiele, wiele innych. One są bardzo często dosyć urywane. Nie mówię, że nie da im się tak, nie mają takiego mocnego wejścia, mocnego walnięcia, ale mam, ja miałem taki dysonans w głowie, że no coś, no a gdzie jeszcze, tak, no jakaś, jakiś koniec tych, tych piosenek może by się przydał w niektórych miejscach. E, także to może taki jeden z, powiedzmy, moich takich e, zarzutów wobec, wobec tego filmu. Jeżeli chodzi o twoje e, przemyślenia na temat tego, tej nominacji za najlepszą rolę drugoplanową, no to tutaj, tutaj są we mnie dwa wilki na pewno, bo o ile tak jak w zeszłym roku mówiłem, że Lily Gladstone trochę skrzywdzili, że ona powinna mieć tą nominację za aktorkę drugoplanową, tak tutaj no, no ciężko moim zdaniem, bo, bo na początku przez pierwsze, takie właśnie te pierwsze, powiedziałbym, pół godziny to rzeczywiście jest postacią pierwszoplanową, ale jednak moim zdaniem potem ta wajcha jednak zdecydowanie bardziej jest przesunięta na postać Emilii Perez. No i trochę też, no jej ten film dotyczy tak naprawdę w, w zdecydowanej większości, więc no trochę, Trochę rozumiem, a trochę, a trochę też mam przeczucie, że no po prostu jakoś próbowano z tego wybrnąć o, i coś wymyśleć. Niekoniecznie najlepszy pomysł wymyślono, ale też ciężko było wymyśleć inny. Chyba że ty uważasz, że wprost przeciwnie, że po prostu powinno się je zamienić miejscami i byłoby po, po problemie.
Nie, teraz sobie odświeżyłem nominację. Ariana Grande też może dostać Oscara, także spoko.
Mhm. Tak. Ale to pewnie o Oscarach i tych, o, o już samej gali i o zwycięzcach to zrobimy, zrobimy oddzielny odcinek. Też trochę ta Carla Gascon, Sofia Gascon tak no nie do końca potrafi śpiewać. No jednak faktycznie jak są te, są te momenty musicalowe, no to właśnie tutaj Zoe Saldana i Selena Gomez to widać, że one są tutaj e, profesjonalistkami w tej dziedzinie.
Tak.
Dlatego no rozumiem decyzję reżysera, żeby jej dać takie bardziej właśnie te spokojne, te takie bardziej wyciszone, wyciszono emocjonalnie piosenki, no ale oczywiście, no kim ja jestem, żeby mówić ludziom takie rzeczy, no ale wydaje mi się, że w większości możemy się zgodzić, że ona tak za bardzo to śpiewać nie potrafi.
No. A co myślisz o końcówce, która jest na pewno bardziej, e, najbardziej hollywoodzką e, częścią tego filmu?
Czy ja wiem, no tam... No są tam takie pewne nieścisłości, takie trochę głupotki, które y, można tam wytknąć palcami, ale no ponownie wydaje mi się, że to całkowicie wpisuje się w ramę tej konwencji, która przez cały film była sukcesywnie wyznaczana, więc kompletnie mnie to nie dziwi. E, Jednocześnie, no bo tam jest dużo tych gatunków, właśnie musical, trochę, trochę dramat rodzinny, trochę, znaczy dramatu sądowego może trochę mniej, ale też taki quasi społeczny film, więc no, więc taki ala hollywoodzko, trochę akcyjniak, taki, no nie powiem wannabe Sicario, ale no, bo trochę jednak daleko realizacyjnie do, do tego, ale no kompletnie mnie to nie dziwi zupełnie. I w ogóle nie zszokowało.
No, jak was, e, jak was e, męczy ta, nazwijmy to bardziej artystyczna część Emilii Perez, czyli powiedzmy, że dwie trzecie filmu, czy tam trzy czwarte, no to pod koniec macie oddech, bo, bo macie te pościgi, te wybuchy. E, także no dla każdego coś dobrego. To, to jest, to jest naprawdę, to jest szalony film. E, Top dziesięć jeszcze nie ujrzało e, na ten na moment naszego nagrywania e, światła dziennego nasze, no ale Emilia Perez to jest, e, to jest drugi najlepszy film, jaki widziałem w zeszłym roku. Bo tak się złożyło, że widziałem go w zeszłym.
No i jestem w stanie całkowicie się z tym zgodzić, tak jak mieliśmy jakieś tam e, wątpli- znaczy nie wątpliwości, tylko dyskusję na temat tego e, dziewczyny z igłą, no to ja tutaj w ogóle mnie to nie dziwi, absolutnie.
Jesteśmy tutaj obyd- obydwaj w gronie całkowitych, nie wiem, czy możemy powiedzieć całkowitych wielbicieli, ale no, no to tak, to jesteśmy w gronie całkowitych wielbicieli.
Oj tak.
Um, tak, życzymy na pewno jakichś statuetek e, dla tego filmu e, w niedalekich Oscarach, już tam za bodajże kilka tygodni. Także, także zobaczymy, zobaczymy jak to się, jak to się wyklaruje. Czy
To na ile jesteś wielbicielem, Maćku?
no dla mnie taka porządna ósemka, no mimo takich tych, e, no bo tych głupotek pewnie można znaleźć więcej w czasie całego filmu, jakichś takich nieścisłości, no ale biorę to na karb właśnie tego, że tak jak wspominałem już dwukrotnie, to wspomnę trzykrotnie, że jednak to jest taka rzeczywistość ujęta w nawias. E, dostałem to, co chciałem, jeżeli chodzi o musicalu, czyli patrz, fantastycznie zrealizowane te mm, sekwencje właśnie musicalowe, e, ciekawą główną bohaterkę, e, mm, gdzie jej konflikty wewnętrzne są bardzo dobrze wygrane, bardzo dobrze opowiedziane, więc e, dla mnie to jest, ta, to jest taka solidna ósemka po prostu.
A dla mnie bardzo solidna dziewiątka. Troszeczkę do tej dziesiątki zabrakło, nie pamiętam już dlaczego. Natomiast no ja byłem porwany od samego początku. Nie do końca pamiętałem, że miał być to musical, aczkolwiek e, <laughs> i w momencie, w którym zaczęli śpiewać to, bo byłem na filmie z moją narzeczoną, to ona tak na mnie spojrzała, wytrzymasz? Ja mówię, no zobaczymy. <laughs> No i proszę państwa, jak wytrzymałem, to naprawdę tak wytrzymywać, to życzę państwu tylko takiego wytrzymywania, tak jak ja na Emilii Perez. I mam nadzieję, Maćku, że w tym roku inaczej zaplanujesz sobie terminowo wyjazd do Wrocławia na Nowe Horyzonty i obejrzymy takiego hiciorka sobie razem.
No, no też mam taką nadzieję. No u mnie była podobna historia, znaczy trochę podobna historia, że moja partnerka nie wiedziała, że to jest musical i ja bardziej musiałem ją pytać, czy wytrzyma, czy nie.
O.
Wytrzymała na pewno. No i cóż, no całkowicie się z tobą zgadzam. No mam nadzieję, że, że będzie nam dane obejrzeć ten film, ten film, znaczy nie ten, tylko podobne jakościowo filmicha, o tak to ujmijmy, na najbliższych Nowych Horyzontach. Mamy też nadzieję, że takie filmy jednak będą się pojawiać trochę wcześniej w polskich kinach, bo wydaje mi się, taką właśnie Emilia Perez wz- wzbudziła taką moją refleksję, że można ustawić datę premiery na dwudziestego ósmego lutego, ale obejrzeć ten film właśnie nawet miesiąc wcześniej, chyba tylko po to, żeby więcej kasy zdobyć na biletach przedpremierowych, które są droższe nominalnie od, od takich zwykłych w czasie premiery, więc niefajne to jest moim zdaniem.
Nie róbcie tak i dawajcie nam filmy szybciej, żebyśmy nie musieli do Zatoki Piratów wpłynąć po to, żeby obejrzeć Queer Luki Guadagnino w normalnym momencie naszego życia, a nie rok po premierze, albo Bogini Partenope.
Tak.
Wstydźcie się.
Tak, tak, nieładnie. Ale koniec z tymi nieładnymi akcentami.
Okej, ale...
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Możecie zostawić lajka, zasubskrybujcie, jeśli wam się podobało, swoje opinie. Możecie też negatywne zostawiać opinie, możecie się z nami nie zgadzać w komentarzach, to piszcie też śmiało, ale kulturalnie zachęcamy do kultury przede wszystkim. My wszystko e, czytamy, bierzemy pod uwagę. E, też bardzo niekiedy, e, bardzo często macie ciekawe refleksje i do tego bardzo, bardzo zachęca- zachęcamy.
I możecie nas też słuchać na platformie Spotify.
Tak jest. To trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Na razie.